Cześć, czołem moi kochani, witam Was w ramach porannego basowania. Basowy warsztat dźwięku się kłania, czyli technika pod kontrolą. Moi drodzy, dzisiaj skrypt wyrównanie brzmienia, czyli technika prawej ręki. To jest ostatni skrypt z tej serii basowego warsztatu dźwięków, ćwiczeń technicznych dotyczących stricte, że tak powiedzmy, techniki raczej fingerstyle, gdzie wszystkie ćwiczenia sobie omawialiśmy w ten sposób. Tych ćwiczeń już trochę się narobiło i teraz takie zakończenie, podsumowanie, nazwałem sobie właśnie technika prawej ręki, wyrównanie brzmienia, wyrównanie brzmienia, wyrównanie ataku, wyrównanie artykulacji, tak można byłoby to nazwać. Tutaj w skrypcie, oczywiście, moi drodzy, zachęcam, wspieram i pobieram, <laughs> także dla wszystkich tych, którzy wspierają od, myślę, drugiego progu, to jest dla Was, pobierzcie sobie i zachęcam Was do ćwiczenia. Jest tutaj kilka informacji i kilka podpowiedzi. Oczywiście te rzeczy w ramach ćwiczenia omówimy sobie już, że tak powiem, ćwicząc. Dobrze, dzisiaj zrobimy sobie ćwiczenie pierwsze, drugie i trzecie. Natomiast w następnym odcinku myślę, że zrobimy sobie ćwiczenie czwarte. Co to jest? Przechodząc wprost do ćwiczenia, bez gadania, bierzemy sobie jakiś najprostszy układ interwałów. Moi drodzy, ja pokażę i napisane jest to na przykładzie sekundy, czyli w taki sposób sobie trzymam, że gram sobie czwartym palcem tutaj i pier-, y, mam na myśli lewą ręką, lewą rękę, czwarty i tak, pierwszy tutaj, tak. I teraz mm, nie ma to znaczenia, czy zagram tutaj tercję, czy zagram tutaj tercję małą, czy zagram tutaj sekundę wielką, czy sekundę małą. Napisane mam to w taki sposób, jeżeli ten układ Wam nie działa, możecie zmienić sobie na kwartę, na kwintę. Tutaj chodzi o skupienie się na prawej ręce. Ja sobie robiłem te ćwiczenia potem na różnych interwałach właśnie w ten sam sposób, jakby ogrywając sobie je tak. O co w tym ćwiczeniu chodzi? Pierwsze ćwiczenie gramy naprzemienne. Uwaga, ważna rzecz. Pierwszy palec jest na strunie D, drugi palec jest na strunie G. Prawa ręka. Moi drodzy, nie wiem, jak sobie tu bas ułożyć. Tak chyba może zrobimy tak, żeby on był widoczny. Pierwsza ręka, pierwszy palec jest tutaj, drugi palec jest tutaj. I zostawiamy ten układ na całe ćwiczenie pierwsze. To jest ważne, to się nie może zmienić. Interwał tutaj w lewej ręce może się zmienić dowolnie. Gram sobie po kolei. E, czy sobie włączymy metronom? Na razie może nie. Wyłączmy sobie tutaj mojego iPada. Dobra, uwaga, gramy sobie, uwaga. Czyli gram dźwięk, zaczynając od dźwięku na strunie D i potem gram następną strunę. I po prostu chodzi o to, że panuję nad tym układem. Zobaczcie, prawa ręka się liczy. Zmieniam sobie oczywiście chromatycznie w dół po to, no żeby jakaś też zmiana była.
To też inaczej się dla na ucha. Bo jeżeli miałbym sto razy powtórzyć na tym samej wysokości, to przestanę to kontrolować. Idę w górę. No, czekajcie, muszę pilnować, żebyście widzieli prawą rękę. Spróbuję podnieść trochę moje kolano. Mogę sobie dojść tak plus minus do tego piętnastego progu. To też oczywiście nie ma znaczenia. Czyli zobaczcie, gram sobie to wolno. Na pewno każde ćwiczenie, generalnie tak jak mówiłem, rozczytujemy wolno i jednak włączymy sobie klika, myślę. Łyk kawy o poranku. Mm. Mikrofon, przepraszam. Ok. I zobaczmy sobie to. Nie, zobaczcie. Pilnuję ruchu prawej ręki. Zobaczcie, pierwszy palec sobie przykładam, drugi od razu jest gotowy. Pierwszy gotowy, od razu drugi gotowy, tak żeby delikatnie spadał na następną strunę jak masełko. I idę po kolei. Mogę skrócić artykulację. Wtedy też na pewno bardziej muszę kontrolować rytm. Co też jest bardzo dobre, tak naprawdę, tak? Moglibyście zachować tą samą artykulację od początku do końca i potem zmienić dopiero, zagrać całość. Ja tutaj w wersji demonstracyjnej od razu to zrobiłem, idąc w górę. Ok, tak? I mógłbym teraz sobie pójść dwa razy szybciej. Chodzi o to po prostu, że musimy powtórzyć pewną ilość razy w prawej ręce, żeby ruch wszedł, że tak powiem, brzydko w palce. Czy musimy robić to na dwóch najwyższych strunach? Oczywiście, że nie. To już jakby jest też wybór dla Was. Możemy sobie to zmienić i potem przejść na strunę A i D. Tutaj chyba chodzi o filozofię tego, tak, że po prostu gram dolną struną i górną struną. Więc po prostu wybieram sobie dwie skrajne struny. No, na tej górnej oczywiście najłatwiej zacząć, więc dlatego to też napisałem w taki sposób. I teraz wydłużam artykulację. Bardzo to ćwiczenie lubię, tak? Można byłoby sobie oczywiście przejść dalej. Teraz już trochę skracam. Yy, Was zachęcam. Oczywiście przećwiczcie to tak, jak potrzebujecie.
Wersja demonstracyjna, więc idziemy dalej. Ćwiczenie drugie. Jak domyślacie się, odwracamy palce, czyli pierwszy palec był na strunie D, teraz jest na strunie G. Drugi palec był na strunie G, teraz jest na strunie D. I teraz to jest jakby mniej naturalny układ. Dlaczego? Ponieważ drugi palec jest, przepraszam, jest dłuższy. Pierwszy palec, jakby naturalnie, zobaczcie, długość palców, tak? Naturalnie drugi palec, jakby to jest łatwiej, że on jest na tej bardziej oddalonej strunie. Ten układ nie jest taki naturalny. No ale trzeba się go nauczyć, bo też nam się bardzo często będzie przydawał. Jakby ten drugi palec musi być bardziej cofnięty, a zarazem, widzicie, czyli pierwszy będzie mocno jakby wypuszczony, wyprostowany, a drugi jakby zgięty. No i teraz jeszcze trzeba <laughs> będzie właśnie uważać z, z atakiem, żeby on był miękki, to znaczy nie może atakować w taki sposób, wiecie, jak slapowy, tylko delikatnie, miękko atakujemy w dół. No więc to jest taka rzecz, którą ja musiałem dużo ćwiczyć, ponieważ naturalniej było mi zagrać pierwszym palcem. Pierwszy palec był jakby dla mnie wa- ważniejszym palcem, takim bardziej automatycznym. No więc teraz, moi drodzy, więc robimy dokładnie ten sam wzór, tylko że gramy od drugiego palca. No i zacznę sobie tak samo, tempo pięćdziesiąt. No, o, widzicie, słyszeliście już, jak się z tempa trochę nie zgodziłem. No i ten układ już czuję, że na przykład właśnie jest mniej naturalny cały czas, pomimo może ćwiczeń. Mhm. I teraz sobie przejdę na krótką artykulację i zmienię od razu też strunę. Mhm. No muszę pilnować tego przyłożenia ręki. To jakby jest ważne, przyłóż, rozluźnij, wydobądź, tak? Czyli najpierw przykładam, luźna ręka, trzeba dbać o ten luz, bo bez tego ciężko będzie dobrze zagrać. Ciężko będzie dobrze wydobyć dźwięk. Hmm. Jeśli w głowie nie mam tek, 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 to mi się włącza element przyspieszania.
No i pójdę na sam dół i zagram to samo, tylko dwa razy szybciej. Wręcz powiedziałbym, moi drodzy, wskazane, bardzo wskazane jest to, żeby grać te rzeczy na y, wszystkich strunach, czyli zaczynać od struny D, od struny A, od struny E. Można sobie zwiększyć prędkość jakby do szesnastek. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak? Dokładnie w taki sposób. I teraz, moi drodzy, właśnie mm, to pozwala mi na nauczenie się jakby e, odpowiedniego ruchu, jakby startu od drugiego palca i od pierwszego palca. Świetny sposób, żeby teraz dojść do ćwiczenia trzeciego. Tutaj na pewno przed tym, zanim dojdziemy do trzeciego ćwiczenia, polecam wszystkim Wam, żebyście sobie mocno się jakby wgłębili w to i ten ruch właśnie poćwiczyli od pierwszego do drugiego palca. No i na drugiej stronie mam zapisane, o co chodzi w ćwiczeniu trzecim, bo tak naprawdę tutaj jest jakby ten punkt kulminacyjny, gdzie łączymy ćwiczenie pierwsze i ćwiczenie drugie. W taki sposób, że gramy naprzemiennie, ale takim, <laughs> ja sobie napisałem, ciągłym, chodzącym układzie. Co znaczy, że będzie chodzący? Będzie, bo jeśli będę grał, zobaczcie, zacznę sobie pierwszy, drugi, pierwszy, drugi, drugi, pierwszy, pierwszy, drugi, drugi, pierwszy, pierwszy, drugi. Tak jakbyśmy biegali, prawda? Coś takiego, taki, jak się patrzy właśnie na podgląd tutaj, jak to wygląda, nie? W kamerze. Czyli jakby zaczynam sobie, czy zacznę sobie drugim, pierwszym, pierwszym, drugim, nie ma znaczego znaczenia, bo to jakby cały czas jest na okrągło. Pierwszy, drugi, drugi, pierwszy, pierwszy, drugi, drugi, pierwszy, pierwszy, drugi, drugi, pierwszy, pierwszy, drugi, drugi, pierwszy. Cały czas tak samo, cały czas tak samo. Tak? <laughs> Dokładnie w ten sposób. No i teraz obierzmy sobie to w te dźwięki, które graliśmy. Naprzemienna praca palców. Ruszamy. Mamy pierwszy, drugi, drugi, pierwszy, pierwszy, drugi, drugi, pierwszy. Więc tak kontynuujemy sobie na sam dół.
Oczywiście tutaj teraz tylko yy, yy, bawię się artykulacją, ewentualnymi prostymi zmianami rytmu. Sami wiecie, że można pójść dalej w różnych właśnie aspektach. My teraz prosto tylko sobie dźwigniemy dwa razy szybciej tempo. Pierwszy, drugi, drugi, pierwszy, tak? Cały czas pamiętamy o tej naprzemienności. Teoretycznie mógłbym stać w miejscu, tak? Oczywiście takie nakładanie się dźwięków nie jest za dobre, ale tutaj mówię, głównie pracujemy prawą ręką, tak? I powiem szczerze, dla mnie częstym problemem było to, że palec się jakby zapadał, szczególnie drugi. Jak spadałem drugim palcem, to potem jakby żeby ten ruch był... Oczywiście wiecie, jak wpadniecie na różne wariacje tych ćwiczeń, to też super, bo tak naprawdę to, co wam daje, to jest bardziej jakaś taka też czasami, nie wiem, większa pełnia, czasami jest to tylko, powiedzmy, też punkt do właśnie waszej inspiracji, szukania różnych nowych pomysłów. Także moi drodzy, tak to wygląda. Te trzy ćwiczenia były dla mnie bardzo i są cały czas bardzo cenne. Ja wam, ja was zachęcam do tego, żebyście też na nie zerknęli i ćwiczyli sobie te rzeczy bardzo wnikliwie. E, powiem szczerze, dla mnie to był bardzo duży game changer właśnie w kontekście potem, jeżeli gram sobie Jakieś takie przejścia przez różne struny. To jest taki chyba, e, Scott o tym mówił, taki effective picking, jakoś coś takiego, że jakby, wiecie, za jednym, jakby za jednym atakiem atakujesz jakby więcej dźwięków. Że właśnie przy graniu szybkim minimalizujesz ruch, tak? Bo tu chodzi jakby, że wiesz, spadając atakuje dźwięk. Oczywiście to jest kwestia też rozluźnienia ręki i wyćwiczenia, ale generalnie powiem szczerze, bardzo, bardzo, bardzo ważne ćwiczenie. Przynajmniej dla mnie, z mojej perspektywy, dlatego też wami się dzielę. Takie podsumowanie trochę właśnie tutaj szczególnie pracy prawej ręki. Dobrze, moi drodzy, ćwiczenie czwarte zostawiamy sobie na następny raz. Ja wam dziękuję jeszcze raz. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście zamieśćcie je w komentarzu. Tak swoją drogą możecie skomentować, że tak powiem, technicznie dla podniesienia zainteresowania algorytmu, <laughs> żeby też te ćwiczenia mogły w jakiś sposób się rozrastać. Zachęcam Was oczywiście do odwiedzenia mojego Patronite'a. Wspieram i pobieram. Zachęcam Was do kliknięcia lajka, subskrybowania. Wiecie, każda forma wsparcia jest dla mnie bardzo cenna, za co Wam bardzo dziękuję. I od razu mówię, do zobaczenia w następnym odcinku porannego basowania. Ciao, hej.